Dzisiaj Dzień Babci, a jutro Dzień Dziadka. Czy dla Państwa to są miłe święta?
Bardzo miłe.
Przemiłe, bardzo miłe. Już wczoraj wnuki u nas były. Dostaliśmy po, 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 yy, po laurce.
Laurce?
Sama wnusie same robiły, same rysowały. Piękne laurki z serduszkiem.
A no wnuki przyjadą, no liczę, że jutro chyba przyjadą. Bo jako studenci to chyba jutro przyjadą, zawsze pamiętają.
Czy Dzień Babci to dla Pani miłe święto?
E, oczywiście, miłe. A jeszcze milsze będzie, jeżeli zadzwoni wnuk do mnie.
Jestem babcią, z czego się bardzo cieszę.
Czy czeka Pani na telefon bądź może odwiedziny ze strony wnuków?
No na telefon to ja y, czekam, bo są bardzo daleko i, i po prostu czekam, każdy telefon mnie cieszy. I trwa pół godziny, są takie, takie, że tak powiem, długie rozmowy o wszystkim.
Mamy dziewięcioro wnucząt. Najstarszy wnuk ma 21 lat, a najmłodszy ma 9 lat. Przynoszą tyle radości, tyle szczęścia, tyle uśmiechu, że jest gwarno na co dzień.
E, Czy jakoś specjalnie przygotowuje się Pani na odwiedziny wnuków?
E, Zawsze jakieś ciasto, bo wnuczka lubi sernik, lubi z tym ciemnym. Muszę sernik zrobić, może jakieś tam się zrobi krokeciki, bo uwielbiają, coś babcia musi wynowić tego innego, świątecznego.
Czego spodziewacie się po swoich wnukach z okazji świąt babci i dziadka?
Uścisków, całusków, laurek,
I życzeń i prezentów.
życzeń i prezentów.